Arsenal tylko zremisował dzisiaj z Brentford, tam traci w tym momencie dziesięć punktów do Liverpoolu. To akurat nie jest istotne, wiadomo, że to The Reds będą mistrzami Anglii, ale to jest tyle ciekawe, że kanonierzy w tym spotkaniu prowadzili, ale ostatecznie trzech punktów nie zdobyli. I tak się składa, że w tym sezonie w taki sposób stracili już szesnaście punktów i to jest o tylko jeden mniej punkt niż miało to miejsce w dwóch poprzednich kampaniach. Wydaje mi się, że z punktu widzenia kibicu, kibica Realu Madryt warto jest szukać jakichkolwiek punktów zaczepienia, czegokolwiek, co mogłoby dawać jakąkolwiek nadzieję na odrobienie strat z Arsenalem w rewanżu w Lidze Mistrzów w ćwierćfinale. No to, że Arsenal jest w stanie, jest w stanie, że po prostu zdarza mu się dosyć regularnie nie wygrywać czy tracić prowadzenie, w dwumeczu też może to zadziała, no jest to coś, co jakimś tam skrawkiem nadziei może królewskie serca wypełniać. Nie sądzę, żeby to miało przełożenie, nie sądzę, żeby Arsenal stracił ten awans. No ale kurczę, piłka nożna to jest sport, w którym ma się nadzieję. To jest sport, w którym wydarzyć może się wszystko, zwłaszcza w kontekście Realu Madryt w Lidze Mistrzów, wiadomo. No dlatego trzeba e, takich rzeczy szukać. Znalazłem, będę się tego trzymał i będzie w ogóle po co odpalać to spotkanie między jednym a drugim zespołem. Najwyżej się nie uda, to też nie będzie koniec świata. No ale nadzieję można mieć.